Siemanko, witam Was w nowym sezonie. Właśnie jestem nad jedną z pomorskich górskich rzek, gdzie szukam pstrągów. Chciałem Was w tym roku zaprosić na taką małą serię, która właśnie będzie dotyczyła pstrągowania. Będzie to pstrągowy vlog i dzisiejszy odcinek będzie pierwszym z tej serii. Opowiem Wam trochę o miejscówkach, w których łowię, jakich metod używam, jakich używam przynęt, jakiego używam sprzętu. Także zapraszam Was do oglądania, do subskrybowania i dajcie znać, jak Wam się podobało. Do zobaczenia. Jest. Pierwszy kropas. <laughs> Czad. Pierwsza rybka dzisiaj, całkiem ładny, taki około, no powiedzmy 25. Super. Naprzeciwko mnie jest fajna miejscówka. Podmyty brzeg, podmyte drzewo. Dosyć duży dołek. Postawię tam woblerka. O, przekręcił się. Tu jest dosyć głęboko. Fajny dołek. Zobaczymy. Może coś wyjdzie.
Jest. Ale uderzył. Pięknie. Jako że woda poszła w górę, jest trochę brudniejsza. Założę takiego woblera Original Floater, pływający 5 cm. Zobaczymy, jak będzie pracował.
Mam! Dobra, nie będę go... Mam. O Jezu, spiął się, ale ładny był. Przy samym brzegu mi uciekł. Ale ten był lepszy. Kurde. No to są haki bezzadziorowe. Jest. A, ten fajny. Piękny. Taki piękny pstrążek z nurtu. Super wybarwiony. I obydwie ryby uderzyły mi na samym środku i przy powolnym zwijaniu w poprzek, nie? Jest. I też na środku. Uciekł. No jak widzicie, przepiękną mamy zimę na Kaszubach. Klimat jest. Bardzo mi się podoba. Na razie łowię na taką błystkę od Blue Foxa. Srebrna, jak widzicie.
Zobaczymy na początek coś lekkiego. Potem spróbuję woblera, jak nic się nie zadzieje na tym odcinku rzeki. Miałem bardzo fajne wyniki właśnie na srebrne takie obrotówki, więc popróbuję, pozmieniam przynęty. Zobaczymy. Miejsce jest ciężko dostępne, trudno wykonać rzut, ale ostatnio jak tutaj byliśmy, najpierw miałem w tym miejscu puknięcie, a potem miałem rybę na kiju. O właśnie. To jest urok takich miejsc. Ciężko wykonać rzut, ale duża szansa, że coś tutaj będzie stało, bo raczej mało osób tu wchodzi. I właśnie rzucając tutaj na drugą stronę, przeprowadzając przez środek przynętę, miałem najpierw puknięcie, potem ryba była na haku, próbowałem włączyć kamerę, chwila luzu i poszedł. Niestety. O, chyba dzisiaj go tutaj nie ma. No, tu mam takie delikatne rozlewisko przed zwaliskiem drzew. Widać, że jest troszkę głębiej. Dlatego cięższa obrotówka, taka jak ta, którą mam założoną teraz, 8 gramów przy takim spowolnieniu nurtu dosyć głęboko nurkuje. Przy wolnym prowadzeniu mogę ją przeprowadzić tam, gdzie te pstrągi będą się chciały schować, czyli jakieś dołki. Tam powinny stać, zobaczymy. Jesteśmy dzisiaj we dwóch i obaj jeszcze kontaktu żadnego nie mieliśmy, ale może troszkę później, jeszcze jaśniej, delikatnie jak się zrobi, może akurat wtedy. Ten brzeg naprzeciwko mnie wydaje się ciekawy, bo jest tam dosyć głęboko. Podmyty. Widać, że leżą jakieś gałęzie. Trzeba go dobrze obłowić.
Nie zdążyłem nagrać, ale wyskoczył mi przy samej burcie, dosłownie. Piękny, piękny pstrąg, około 30, no na pewno ponad 30 centymetrów. Piękny. Odhaczam ją, parę zdjęć, zaraz wam ją lepiej pokażę. Rybka, którą przed chwilą widzieliście, wyszła mi dosłownie spod tej gałęzi. Rzuciłem obrotówkę na drugą stronę i chciałem ją powoli ściągnąć z nurtem. I widziałem, jak wyszedł mi spod tego drzewa, uderzył. Było to w końcu takie konkretne uderzenie, nie tak jak wcześniej, cały czas tylko odprowadzenia, delikatne puknięcia. Także jestem bardzo zadowolony. Taki piękny zimowy kropasek mi się trafił. Super rybka.